Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. W dalszej części tego materiału będą spoilery dotyczące Sekretnej Inwazji, tak więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście serialu, no to polecam zapauzować w tym momencie. Trafiłem na pewną teorię na subreddicie Marvel Studios, która nie dawała mi spać, nie dawała mi spokoju. Dzisiaj opowiemy sobie o tej teorii, ale trzeba najpierw ustawić ją gdzieś w jakimś kontekście. Tak więc wszystko po kolei. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. Secret Invasion pełny jest momentów, w których łapiemy się za głowę i myślimy sobie, co tutaj się właśnie odwaliło. War Machine jako Skrull, Everett Ross jako Skrull, milion Skrulli żyje w ukryciu na ziemi. No i Harvest, który miał premierę w piątym odcinku serialu Secret Invasion. I właśnie na ten temat jest ta teoria. Secret Invasion jest pierwszym serialem na platformie Disney Plus z piątej fazy M C U. Mimo to łączy ze sobą kilka wątków, które będą kontynuowane w przyszłości. Między innymi The Marvels, jak również Rhodey pojawi się w Armor Wars. No i teraz mamy kolejne nawiązanie prawdopodobnie do Thunderbolts. Thunderbolts to taka grupa bohaterów i antybohaterów z M C U dowodzona przez Allegrę de Fontaine, czyli szefową C I A, którzy będą musieli wykonywać prawdopodobnie brudną robotę dla prawdopodobnie rządu. Według tej teorii piąty odcinek Sekretnej Inwazji zapowiada nam powstanie naprawdę imponującej postaci w Thunderbolts. No dobra, ale o co chodzi z tym Harvest? Plan Gravika był taki, aby skłócić ze sobą Stany Zjednoczone i Rosję, tak aby wywołać trzecią wojnę światową, no i nuklearną wojnę światową. Skrulle są odporne na promieniowanie, tak więc Ziemia stałaby się ich nowym domem, a oni byliby jakby władcami Ziemi. Jednak, e, pod koniec sekretnej inwazji, czy tajnej inwazji, plan Gravika się nieco zmienił. E, powiedział za pomocą Rhodeya, mm, że nowe Skrullos jest odpowiedzialne za całą tą akcję, za cały ten szum, no i trzeba zbombardować, em, nowe Skrullos, które znajduje się na terenie Rosji. No i to ma być nowy plan na wywołanie tej wojny. Celem Gravika jest zdobycie właśnie tego The Harvest, czyli D N A różnych superbohaterów, różnych postaci, aby wzmocnić, em, D N A Super Skrulla, którym jest on, jak również Gaia, jak również chce, aby byli inni Skrullowie, czy inni Skrulle, no wi- wiadomo, w razie wojny. No więc teraz tak, Nick Fury jest spoko gościem, no i nie pozwoli, aby niewinni, e, mieszkańcy New Skrullos padli ofiarą tego spisku.
Tak więc on i Sonya Falsworth polecieli do Finlandii na fałszywy grób Nicka Fury'ego. Jak się okazało, w grobie ukryty był Harvest, czyli mieszanka D N A Avengers, którą chce Gravik. No, jest to dosyć głupi plan, aby dać Gravikowi to, czego oczekuje, po prostu przynieść mu to, ale myślę, że Fury ma jakiś plan B, tak więc o to się nie martwmy, tego prawdopodobnie dowiemy się, e, w finale Secret Invasion. Ale teraz tak. To może być połączenie z pewną postacią, którą zobaczymy w Thunderbolts. Mówię tutaj oczywiście o Robercie Reynoldsie, czyli Sentrym. Według plotek Sentry będzie wrogiem Thunderbolts, mimo że studio Marvel oficjalnie nie potwierdziło tej historii. Tak więc teoria redditora Cap for Life pięćdziesiąt dwa mówi o tym, że Allegra de Fontaine użyje Harvest, czyli mieszanki D N A Avengers, aby stworzyć Sentry. W komiksach wydawnictwa Marvel Robert Reynolds to praktycznie nieśmiertelna, niezniszczalna i wszystko mogąca postać. Jest to zwykły człowiek, który został poddany eksperymentowi, którym było podanie mu serum superżołnierza, ale tysiąc razy mocniejszego niż to, które podano Steve'owi Rogersowi. No i przez to zyskał moce praktycznie jakby no niezniszczalności. Sta-, stał się Bogiem po prostu. Oczywiście studio Marvel niejednokrotnie zmieniło historię powstania niejednego bohatera w M C U, tak więc wygląda na to, że Harvest jest idealnym momentem i idealnym narzędziem, aby stworzyć Sentry. Nick Fury w piątym odcinku wyjaśnił, że Harvest to mieszanka D N A Avengers, którzy jakby no zaczęli krwawić. Praktycznie każdy Avengers w waj-, w wojnie z Thanosem gdzieś tam, e, no, doznał jakiś ran, tak więc jego D N A leżało gdzieś tam w gruzowiskach, tak więc Skrulle poszły sobie w przebraniu i zaczęły zbierać to D N A. Nie wiemy, kto konkretnie jest częścią tego Harvest, wiemy natomiast, że Carol Danvers, czyli Kapitan Marvel, czyli już jedna z najsilniejszych postaci, która została wprowadzona do M C U, jest częścią tego Harvest. Inne postaci, inni superbohaterowie, którzy krwawili, to praktycznie wszyscy, czyli Iron Man, Spider-Man, Thor, Hulk, e, Scarlet Witch, no i wszyscy, wszyscy, wszyscy. No prawie wszyscy. Tak więc teoretycznie Harvest może być mieszanką D N A wszystkich superbohaterów. No i chyba nie muszę wspominać, że kombinacja supermocy tych wszystkich wymienionych postaci da Sentry prawie niemożliwe i nieskończone moce.
Steven Yeun dostał angaż do Thunderbolts w na razie nieznanej roli. Wszystkie plotki, wszystkie źródła mówią, że on właśnie wcieli się w Sentry. Oczywiście, tak jak powiedziałem kilka chwil wcześniej, studio Marvel oficjalnie nie skomentowało tej plotki, oficjalnie nic nie wspomnieli o Sentrym, tak więc na razie to jest jakby w sferze plotek, no ale myślę, że to jednak będzie prawda. Tak więc Sentry będzie tym super wrogiem. W Czarnej Panterze dwa dowiedzieliśmy się, że Valentina de Fontaine jest szefową C I A. Wiemy też, że Harrison Ford będzie nowym Thunderboltem Rossem i będzie nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Biorąc pod uwagę te dwie różne zmienne, mogę powiedzieć z czystym sercem, że Thunderbolts będzie organizacją rządową. Po tym, co wydarzyło się po Avengers Endgame, po tym, co wydarzyło się w Tajnej Inwazji, tutaj mam na myśli, że prawa ręka prezydenta była Skrullem, wydaje mi się, że rząd straci zaufanie do Avengers, że Avengers po prostu będą takimi wyrzutkami społeczeństwa, nikt nie będzie ich tam lubił czy chciał ich pomocy, bo każdy będzie obawiał się, że jest Skrullem. Tak więc powiedzmy, że będzie taki program, w którym szefową, szefową będzie Allegra de Fontaine, a celem będzie stworzenie super, super żołnierza, takiego jak U S Agent, ale miliard razy silniejszego i takiego, którego można bezwzględnie kontrolować. No ale coś oczywiście pójdzie nie tak i Sentry będzie, e, no, nie wiem, zyska świadomość czy coś takiego. Wtedy zostanie zebrana grupa Thunderbolts, która składa się głównie z super żołnierzy i to jest bardzo ważne, bo Sentry też jest super żołnierzem. Thunderbolts są głównie z super żołnierzami, tak więc tu jest część wspólna, będą walczyć ze sobą, no i ostatecznie Sentry zostanie pokonany, no albo nie, zobaczymy. Tak więc ta, tak wygląda ta teoria. Oczywiście wszystko może się zmienić wraz z finałem Tajnej Inwazji, bo możemy się dowiedzieć, że jedyna wersja Harvest zostanie zniszczona, albo Nick Fury się jej napije, albo Nick Fury dają Gai i tak dalej, i tak dalej. Wszystko może zostać zanegowane. Ale może się również okazać, że Nick Fury ma kilka różnych fałszywych grobów, jak zresztą zostało ujawnione w Tajnej Inwazji. No i może mieć kilka różnych fiolek z The Harvest. Pamiętajcie, że w M C U wszystko jest możliwe, tak więc może to być naprawdę ciekawa historia, naprawdę ciekawa droga do Thunderbolts. Moim zdaniem ma to kupę sensu, moim zdaniem jest to bardzo prawdopodobne, wiąże się to narracyjnie z kilkoma innymi projektami i moim zdaniem to jest prawda. Ale na razie jest to tylko plotka. Co o niej sądzisz? Daj mi znać w komentarzu poniżej.